Artur Marciniak przed meczem z Kolejarzem Stróże. No cóż, właśnie nie wiadomo, czy przed meczem, bo nie wiadomo, czy ten mecz się odbędzie. Artur, jaka jest twoja opinia, jeżeli chodzi o, o granie w, sobo, w sobotnie popołudnie przy, w takich warunkach, w tak, na tak beznadziejnej murawie? Jak ty to widzisz?
Więc w tym sezonie grałem już przeciwko Kolejarzowi Stróże w barwach Warty Poznań. W Poznaniu na idealnej płycie wygraliśmy cztery do zera i pamiętam, że był to jeden z naszych najlepszych meczów. No ale dzisiaj płyta w Legnicy jest, delikatnie mówiąc, średnia. W związku z tym na pewno mecz będzie trudniejszy, o ile się w ogóle odbędzie, ponieważ tak jak w Warcie, tutaj w Miedzi premiuje nas kombinacyjna, krótka, szybka gra, a wiadomo, że na takiej płycie jest to po prostu niemożliwe.
Właśnie, tym bardziej, że jeżeli ten mecz dojdzie do skutku, to chyba ta fatalna murawa kartoflisko, jak, jak to nazwał ją trener Baniak, będzie sprzyjała bardziej drużynie ze Stróżów.
No tak, no ale nawet jeśli decyzja będzie o tym, że mecz ma się odbyć, musimy znaleźć receptę na to, żeby zdobyć po prostu trzy punkty.
Myślisz, że wyjdziesz w wyjściowym składzie? Walczysz cały czas o miejsce w tej drużynie. Chyba wydaje się, że jesteś coraz bliżej miejsca w pierwszej jedenastce.
No mam taką nadzieję, tak jak trener mówił na konferencji, jest kilka wariantów. Też wszystko zależy od, od stanu murawy, ponieważ być może będziemy musieli zagrać z wysokim napastnikiem wysuniętym. Także wszystko zdecyduje się, myślę, w najbliższych godzinach. Jeśli trener postawi na innych zawodników, no to będę na ławce razem żyć z, z drużyną. Mam nadzieję, że obdarzy mnie na tyle dużym zaufaniem, że, że wejdę chociaż z ławki.
Powtórzysz taką bramkę w meczu ligowym, taką samą, jaką udało ci się strzelić podczas zgrupowania w Turcji przeciwko norweskiej drużynie?
O ile w Legnicy będzie dwadzieścia parę stopni i słoneczko, to jak najbardziej.
Powiedz, Kolejarz Stróże to Kowalczyk, Kowalczyk i Kowalczyk wszystkim się kojarzy ze super, super snajperem, byłym piłkarzem Arsenału Kijów i Śląska Wrocław, ale chyba Kolejarz to nie tylko ten zawodnik, jest tam też kilku doświadczonych ligowych wyjadaczy i chyba nie tylko na niego będziecie musieli zwracać szczególną uwagę.
No owszem, jest też Janek Wolański, no ale faktycznie Maciek Kowalczyk jest w super formie i strzela bardzo dużo bramek, także oczywiście na niego trzeba będzie zwrócić największą uwagę, ale wiadomo, że nie zrobi on jakiegoś fantastycznego rajdu spod swojej szesnastki i ominie dziewięciu naszych piłkarzy, więc musimy grać jako kolektyw i musimy tym kolektywem po prostu zwyciężyć drużynę Stróży, nie tylko samego Kowalczyka.
Na koniec jeszcze, jeszcze raz tylko o tobie. Jesteś jednym z dwóch nowych zawodników w zespole Miedzi.
Jak przebiegł ten proces aklimatyzacji? Czujesz się już takim pełnoprawnym członkiem drużyny? Jak oceniasz ten klub tak z perspektywy tych dwóch miesięcy?
Na pewno czuję się członkiem drużyny. Grałem z wieloma zawodnikami w jednej drużynie, e, którzy obecnie są razem ze mną w Miedzi. E, Kilku z nich jest z Poznania, z mojego rodzinnego miasta. Z kilkoma znam się e, podczas występów, kiedy byli w przeciwnych drużynach. E, Przede wszystkim atmosfera jest bardzo dobra, rodzinna, e, także myślę, że to był bardzo dobry krok, że jestem teraz zawodnikiem Miedzi.
Ten, te stracone dwa punkty w Łęcznej nie wpłynęły na, na was jakoś negatywnie, jeżeli chodzi o, o psychikę, bo y, trener mówił, że tak przed meczem ten remis to, to by wcale, wcale po nim nie płakał, a gdy jednak gdy, gdy wygrywa się dwa zero, a kończy się dwa dwa, to jednak troszkę te nastroje chyba w autokarze w, w drodze powrotnej chyba nie były takie najlepsze.
No na pewno mecz mógł się zakończyć naszym zwycięstwem, natomiast należy pamiętać, że kończyliśmy go w ósemkę, co można powiedzieć, że jeden punkt i tak jest dobrym rezultatem. Z drugiej strony jednak chyba gdzieś tam zabrakło nam koncentracji przy stałych fragmentach gry, po których straciliśmy obie bramki. Jest to na jakiś tam nasz mankament, no ale wydaje mi się też, że nie powinniśmy sobie tak łatwo odebrać inicjatywy gry przy, nawet przy stracie jednego zawodnika. Jesteśmy na tyle doświadczonym i dobrym zespołem, że powinniśmy sobie z tym spokojnie poradzić. Jest to dla nas lekcja i nauczka. Na pewno w przyszłości już będziemy z tym walczyć i będziemy na pewno lepiej grać.
Dziękuję ci bardzo. Dzięki, Artur. Do jutra.